dwudziestego piątego lutego. Jesteś bardzo umiłowany. Wśród synów opornych i my wszyscy żyliśmy niegdyś w pożądliwościach ciała naszego, ulegając woli ciała i zmysłów. I byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował, i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Łaską zbawieni jesteście. Efezjan dwa, od trzeciego do piątego. Czy nie chciałbyś usłyszeć anioła Gabriela mówiącego do ciebie: jesteś bardzo umiłowany? Trzy razy przytrafiło się to Danielowi. Na początku twoich błagań wyszło słowo, a ja przybyłem, aby ci je oznajmić, bo jesteś bardzo umiłowany. Księga Daniela dziewięć, dwadzieścia trzy. Danielu, mężu bardzo umiłowany, uważaj na moje słowa, które mówię do ciebie, i stań na nogi, bo jestem teraz posłany do ciebie. Księga Daniela dziesięć, jedenaście. I powiedział: nie bój się, mężu bardzo umiłowany, pokój tobie, wzmocnij się, mówię, wzmocnij się. Księga Daniela dziesięć, dziewiętnaście. Przyznaję, że każdego roku, gdy czytam Biblię i dochodzę do tych wersetów, chcę je wziąć i zastosować do siebie. Chcę słyszeć Boga mówiącego do mnie: jesteś bardzo umiłowany. W rzeczywistości słyszę to. I ty również możesz to słyszeć. Jeśli wierzysz w Jezusa, sam Bóg mówi do ciebie w swoim słowie, które jest pewniejsze niż mówiący anioł Boży. Jesteś bardzo umiłowany. Tak jak w Efezjan dwa, w wersetach od trzeciego do piątego i w wersecie ósmym. My byliśmy z natury dziećmi gniewu, jak i inni. Ale Bóg, który jest bogaty w miłosierdzie, dla wielkiej miłości swojej, którą nas umiłował i nas, którzy umarliśmy przez upadki, ożywił wraz z Chrystusem. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę. To jest jedyne miejsce, w którym Paweł używa tej cudownej frazy wielkiej miłości. I jest to lepsze niż głos anioła. Jeśli ujrzałeś Jezusa jako prawdziwego i przyjąłeś Go jako swój największy skarb, to znaczy, jeśli jesteś ożywionym, jesteś bardzo umiłowany. Bardzo umiłowany przez Stworzyciela Wszechświata. Tylko o tym pomyśl. Bardzo umiłowany.